Na razie tutaj pomieszkam, a ja do ciebie pukam, pukam od spodu. Czy dasz mi trochę powietrza? Może się kiedyś wydostanę z ogrodu. Na razie tutaj pomieszkam.
Brawo dla publiczności. Witamy wszystkich gości, w szczególności rodzinę, ukochanych, dzieci. Jeżeli ktoś ma małe dziecko, które na przykład miałoby się nudzić, na przykład, bo czasem tak się dzieje, to mamy na zapleczu kredki, stół.
Zebraliśmy się nie tylko z powodów muzycznych tutaj, ale to był taki pretekst y, bardzo ważny, ale jest jeszcze jeden bardzo, bardzo ważny, dla mnie też osobiście i myślę, że dla Ninja też. Tak. I tym pretekstem jest Sebastian Stokłosa i dzisiaj mamy wernisaż jednego zdjęcia. Jednego, ale też tak wyjątkowego, które mnie zachwyciło, wiem, że nie tylko mnie. Ale tam na stoliku jest właśnie dżem. Chciałam, żebyście się częstowali chlebem i dżemem, herbatą, e, wodą, <laughs> tym co mamy najlepsze. E, I zapraszam Was do punktu jedenaście. Śledźcie nas na Facebookach, Instagramach. Mam nadzieję, że właśnie ten jam session dzisiejszy też jest pierwszym, nie ostatnim i na pewno się za chwilę umówimy na kolejny.